Hejo, z tej strony Dogi, witam w kolejnym odcinku z gry Sons of the Forest. Więc jesteśmy już w 11. odcinku z gry Sons of the Forest i powiem wam, że to jest niemożliwe. Dziękuję każdemu, kto ogląda tę serię. Fajnie widzieć, że ktoś to obejrzał właściwie. Także, jak widzicie, znajdujemy się na szczycie wieży, a dokładnie mówiąc w nieco ulepszonej iglicy. Jak widzicie, postawiłem tutaj dookoła kłody i jak tam na dole zobaczycie, coś się zmieniło. Także zapraszam was do zobaczenia co. Więc jak możecie zobaczyć, tu powstało jeszcze takie półpiętro. No i w sumie tyle. Okej, idziemy na dół. Tutaj dookoła krawędzi zrobiłem wielką ramę z kłód. Jej chyba nie będę wypełniać kłodami. Myślę, że takie barierki wystarczą. No i myślę, że to się całkiem fajnie prezentuje. Zwłaszcza w nocy. Kiedyś zobaczycie. I ogólnie jest sprawa. Poza odcinkiem, tam w okolicy, odnalazłem kult. Na szczęście mam to nagrane. Także zobaczycie. Mianowicie możecie tutaj zobaczyć ludzi ubranych w jakieś dziwne szaty z dziwnym logiem. Także to jest nowość z tej aktualizacji dużej ostatniej. Szczerze nie wiem co i jak. <laughs> Po prostu odnalazłem jednego członka i no przyznam, że się zdziwiłem. Odnalazłem w sensie, że wiecie, sobie poza odcinkiem. I wcześniej nagrałem, jak tam podchodzę jeszcze. W poprzedniej próbie nagrania tego odcinka. Więc plan jest taki, żebyśmy zbadali jaskinię, która jest w drodze pomiędzy bazą na szczycie góry, a tą odległą, którą pokazywałem wam w poprzednim odcinku. Ogólnie to jest moje drugie podejście do nagrania tego odcinka. Poprzednie zakończyło się na tym, że chciałem zbadać pole golfowe. Niestety wygląda na to, że tam jest coś ważnego fabularnie, bo wymagana jest łopata. Przy okazji, w ogóle skoro idziemy jeszcze na szczyt góry, muszę wspomnieć o jednej ważnej rzeczy. Ogólnie dziękuję za oglądalność całej serii, bo są odcinki, które mają więcej niż 100 wyświetleń. To do dzisiaj w to nie wierzę. I co ważne, odcinki prawdopodobnie od teraz będą się pojawiać tylko pod koniec tygodnia, ewentualnie w poniedziałek, jeżeli nie wyrobię się na niedzielę. I powiem wam, że naprawdę ciekawe rzeczy odkrywam. Mianowicie poprzedni odcinek, który moim zdaniem wyszedł w porządku, była ciekawa akcja. Zauważyłem całkiem ciekawe połączenie między oglądalnością odcinka a miniaturką. Wygląda na to, że takie miniaturki robione poza jaskiniami mają znacznie więcej wyświetleń niż miniaturki, które są w jaskiniach. I to jest naprawdę ciekawe zjawisko. Także prawdopodobnie będę musiał jeszcze dzisiaj spróbować poprawić miniaturkę poprzedniego odcinka, zrobić jakąś bardziej, nie wiem, jak to nazwać, klikalną. No i zobaczymy co i jak. Więc okej, w tamtą stronę jest ta jaskinia i też w tamtą stronę jest ta baza. Szczerze mówiąc, szybko z niej uciekłem, bo całkiem dużo kanibali tam przychodziło. Także szczególnych zmian tam nie ma. Schował mapę, no nie. Okej. Dobra. W namiot, o. O, jestem tuż obok. A, to się udało. Dobra, o nie, to jest taka jaskinia. No nie. Flashback z chyba drugiego odcinka. <laughs> Fajny lens flare. Dokładnie to samo. Więc przynajmniej mam pewność, że wszystkie jaskinie lodowe są takie same. No niestety, trochę zmarnowany potencjał. A szkoda, no. Chociaż przyznam, że widoki tutaj są całkiem ciekawe. Napiję się jeszcze tylko i pójdziemy do jeszcze jednej jaskini, która tu jest w okolicy. Ech. Od drugiej połowy następnego tygodnia będę mieć trochę wolnego, więc może uda mi się jeszcze trochę pograć i coś pobudować. Więc ta jaskinia powinna chyba być gdzieś tutaj. Wracaj! Więc tak jak na mapie możecie widzieć, po drugiej stronie tego jeziora jest ten bunkier i baza nasza. I tym samym tutaj powinna być ta jaskinia. A co to? Kolejny? Okej.
Może po prostu wejdę do środka. Okej, ten dźwięk mi się nie podoba. To musi znaczyć tylko, że w tą stronę fabuła. Okej, więc... Łódź w jaskini. Okej. Całkiem dużo się wydaje. Może sobie jeszcze oświetlę, w razie czego. Okej, skrzynki. Druty. No, mogą się przydać. I szmatki jeszcze. No, to bardzo dobrze. Tutaj też sobie oświetlę. I duża przestrzeń. O, coś się świeci. O, biegają. Okej. Dobra, prowizorycznie oświetlam. I idziemy dalej. Chociaż, dobra, idziemy, idziemy. Nie warto się zatrzymywać. Tam się coś świeci. I to chyba nie byłem ja. O nie, biegną za mną. Okej, moi drodzy, więc czas na taktyczne podejście drugie. No, przyznam, że szczerze nie wiem, co mnie tak powaliło tam. Ale wygląda na to, że... Okej, oni naprawdę mocno biją tutaj. Okej. Dobra. Aparat oddechowy. Okej. Okej, to jest... Wow. To jest całkiem dziki zakręt. Z tego co widzę. Okej, powierzchnia. Dobra. Granat. O nie.
Okej. A co tutaj mamy? Okej, zablokowane. O, ale nie zgasło. Okej. No i kolejne nurkowanie. A może nie? Okej. Czemu ja gram bez podjaśnionej gry? Co jest ze mną nie tak? Naprawdę przepraszam za ten <laughs> chaos, jaki dzisiaj jest. Chwila. Nawet w tą stronę. Chyba że tu jest jakieś rozwidlenie. To może sobie oświetlę jeszcze. Więc mamy dwie drogi. Tutaj i tutaj. Tam się coś świeci. Może tam pójdę. No nie. Czy ta pochodnia tak się powinna ciągle palić? To już? Tyle? Okej. Lina w górę? Dobrze. No chyba nie mamy nic innego do sprawdzenia, więc czemu by nie? Okej. No. <gasps> Obsydianowe wrota. To nie wrota. Co ze mną jest dzisiaj nie tak? Obsydianowe filary jakieś, by na to wyglądało. Tylko to nie do końca są filary, bo tak średnio chcą się trzymać sufitu. Tutaj nic nie ma, więc idziemy prosto. Aha, dzięki. Za przeproszeniem, co? Okej. To ja mam skręcać? Nawet nie wiem. Okej, to jest strasznie dzikie. Fajnie był... Okej. Więc co to mówi nam? W sensie, że to starożytna cywilizacja? Obcy jacyś?
Huh. Więc okej, pewnie logicznym stwierdzeniem jest, że za to odpowiedzialni są ci sami, co byli odpowiedzialni za artefakty na wyspie z jedynki. Ale kim oni są? Też pozostaje pytanie, czy ja chcę znać na to odpowiedź? Kultyści, o nie. No to się nie może dobrze skończyć. Lekki. A dobra, to się napiję. Więc mimo tego, że przyznam, że bardzo chętnie bym się czegoś dowiedział o osobach odpowiedzialnych za to, co spotkało nas w jedynce, w sensie, że no wiecie, artefakty, ale też czy to jest coś, co ja chcę wiedzieć? W sensie, wiecie, to mogłoby zepsuć tą magię tajemnicy. I wiecie, tak o tym myślę. O! Czemu on się świeci? Okej, dobra. To wyjaśnia, dlaczego oni takie mocne obrażenia zadają. Kolejni, oj. Okej. No i tędy się wracam, chyba. A nie, to tędy... Tu jest zjazd. Taki sam jak wcześniej. Chyba że jestem w tym samym miejscu, co wcześniej. Okej, plus jest taki, że on jest całkiem powolny. Ale dziwnie się świeci, więc to jest podejrzane. Czyżby ten odcinek też miał jakieś, nie wiem, 10 wyświetleń? Przez to, że... Aha, czyli on chodzi za mną przez całą tą jaskinię. No to niedobrze. A co tutaj jest? Kolejne ciało. Okej. Nie wiem, co mam o tym sądzić, szczerze mówiąc.
Okej. Rozumiem. Okej. No dobra, wygląda na to, że tu da się zejść. Kolejny zakręt. Oby tu było coś wartościowego. Więc co jest w tą stronę? Kolejna woda. O, to jest to. Bazalt? Te takie dziwne skały bazaltowe? Tak dziwnie poukładane? Okej, nie dosyć, że to jest strasznie dziki odcinek, to jeszcze mega dzikie odkrycia tutaj mamy. Okej, czyli muszę akwalung. Okej, dobra. No to co tutaj mamy? Wow. Okej. Trochę przycięło. Czyli coś się ładuje. Oj, oj, oj. No więc mamy nowe kreatury. Bo zakładam, że to nie są te same co... Co? Zakładam, że to nie są te same, co wcześniej widziałem. Oni tutaj jakieś dziwne skafandry mają. Co? Złota zbroja? Okej. Okej, ja nie mam bladego pojęcia, <laughs> co się w tym odcinku dzieje. Ostatnie co pamiętam, to w ogóle poszliśmy do jakiejś jaskini zbadać co i jak. Potem jakieś tam, nie wiem, obsydianowe cośki na ścianach zaczęły się pojawiać. Potem kanibale byli. A co się dzieje? Nikt tego nie wie. A ja dalej akwalung mam na sobie. A najgorsze jest to, Że ja nie wiem, czy jeszcze czegoś nie ma w tej jaskini. No w sensie, skoro mam tą złotą zbroję, to podejrzewam, że jedna z ważniejszych rzeczy jest już za mną. Ale fajnie byłoby jeszcze zbadać wszystko. Okej, jeszcze wyżej. Też tragedia by była, gdyby się to nie nagrało. Może chyba za chwilę sobie kontrolnie sprawdzę, czy wszystko jest w porządku. No gdzie my idziemy? <laughs> No podejrzewam, że teraz już w stronę wyjścia. Ale do czego ta złota zbroja? Nie mam bladego pojęcia. Szczerze. Okej, to już znani nam przeciwnicy. Aha, kolejny raz akwalung. Także naprawdę ciekawe znalezisko dzisiaj mamy. I przy okazji kolejna jaskinia do odhaczenia. Potencjalnie. Zakładając, że wszystko zrobiłem. Co tutaj było? Na pewno nie, bo tam na dole przestrzeń była sporo otwarta, więc podejrzewam, że no... Dobra, nie będę mówił, bo się powtarzam. Okej, o. I też o czym warto byłoby wspomnieć, nawet nie zmarnowałem tu jakoś zbytnio dużo zasobów. Aha. W tą stronę. Po prostu nie do opisania ten chaos. No ale też spoko. To dodaje też swego rodzaju, nie wiem, urozmaicenia. No bo fajnie badać te jaskinie pierwszy raz. A pierwsze granie do, wiecie, pierwszego przejścia gry jest w pewien sposób tym najbardziej magicznym. Dlatego cieszę się, że to nagrywam. Aha, dzień dobry. Wyjście? No dobra, zobaczmy, co tam znajdziemy. Okej. Więc gdzie ja jestem? Okej, to jest strasznie odosobniona miejscówka. No to teraz pytanie, co dalej?
Dobra, jeszcze zobaczmy, co tutaj jest. Skoro mapa mi wskazuje. O, w ogóle fajne miejsce na miniaturkę. Okej, więc tutaj coś mamy. Także całkiem długi odcinek wygląda na to, że dzisiaj wyjdzie. Więc może bym go podzielił na dwa. Okej, kolejny. No, myślałem, że to dinozaur. Tak, na pewno. Bo gram w Arka. Chwila! Ale ja ślepy jest. Dobra, dobra. Zbadamy co i jak. Okej, więc bunkry. No to ciekawe. Dzień dobry. O, 1%. Czyżbym właśnie zdobył tyle kasy, że pokryłem 1%, nie wiem, kosztu biletu? Jakiego biletu, jak ja przecież tu z wojskowymi głupoty gadam. I teraz teoria spiskowa. Tym samolotem przyleciał Timmy i Eric. <laughs> I co, to tyle? Aha, bo to jest tutaj jeszcze, okej. Aha, bo to ma być coś w stylu tego pasa startowego do bunkra. No to tak, wiemy, że na tej wyspie są bunkry, że potrzebna jest do nich łopata. Bo tak jak mówiłem, to jest drugie podejście do nagrania tego odcinka. Na pierwszym poszliśmy na pole golfowe, czegoś tam poszukać i wygląda na to, że to tam potrzebna była łopata. Okej. Aha, to jest wioska. No, fajnie. Co to jest? Łopata znowu. A. No ale okej, plus jest taki, że przynajmniej mamy jasno określony item, którego potrzebujemy. Mniam. Au, no dobra. <laughs> Przepraszam panowie, wybaczcie. Więc ogólnie widzę w tej miejscówce potencjał i myślę, że wybudowanie sobie tutaj schronu nie jest głupim pomysłem. Przy okazji bardzo fajnie, że ta gra się tak leguje. Dziękuję gro i mój komputerze. Wspaniale sobie radzicie. Okej, więc ja już biegnę w stronę bazy. Więc myślę, że to by było już na tyle. Dziękuję za oglądanie.